Serwus, kochani. Przyjechaliśmy do północnej Irlandii eee, z chłopakami. Jest Piotrek, jest Tomek, Marcin i Damian. Przyjechaliśmy tutaj na zaproszenie chłopaków, którzy byli u nas w tamtym roku, którzy mieszkają w tym kraju i zaprosili nas na wspólne łowienie. Takie, wiecie, małe mini zawody przyjacielskie. Nic wielkiego. Yy, no, jezioro duże, jezioro Erne. Zobaczcie sobie. Naprawdę jest gdzie połowić. Super. Zobaczymy, czy coś w ogóle połowimy. No, nastawiamy się głównie na leszcza, hybrydę. Yy, łowimy w nocy, wiecie? dwanaście godzin. Kurczę, przed chwilą lało dość mocno. Zobaczymy, co będzie, ale no zapowiada się ciekawie. Mówią chłopaki, że jeżeli wejdzie ryba, no to, no to połowimy ładnych leszczy, hybryd. Jeżeli nie wejdzie, to może być tak, że w ogóle nic nie złowimy. Ale, ale jest przesympatycznie, jest duszno, parno i lało. W nocy też ma lać. Więc pogoda jest ku temu. No nic, tylko łowić. Pokażę wam, jak tam się chłopaki porozstawiali. I powoli trzeba siadać i się szykować. Zostańcie dalej z nami. Zobaczymy.
Zdjęcie.
Kochani, łowimy już jakieś czterdzieści minut. Bez brania. Z tego, co widzę, to chyba nikt nie miał brania. I powiem wam, tam Tomuś. Tomuś, jak tam? Było coś?
No nie, jeszcze nic, siedzimy smutni.
Rozumiem.
Jeszcze brania zanęcone na grubo, ciężką zanętą, taką leżącą na dnie, ale nie ma nic jeszcze. Trzeba czekać, może jak się ściemni, to ryba podejdzie.
Raczej tak. No miejscowi nam mówią, że, że to, to jest łowienie stricte w nocy, dlatego że łowimy na płytkiej wodzie, ja już mówiłem, dwumetrowej. No i dopiero jak, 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 jak się szaro robi, ciemno, no to ta, ta ryba, jeżeli będzie brała, bo tu nie jest powiedziane, no to wtedy właśnie będzie brała. W nocy wiadoma sprawa, że tam dwunasta, druga to tam się nic nie dzieje, trzecia nic się nie dzieje. Nad ranem czwarta, piąta, szósta znowu liczymy na brania. No na razie nikt, jest, nikt nie złowił ryby. Wszyscy są bez ryby. Próbujemy. Zostańcie ze mną.
Trzy sztuki. Trzy sztuki. Tyle się udało jak na razie wyciągnąć. Tam siedzi Damiano. Nie wiem, czy widać. Kurczę, much lata. Tam chłopaki. Tomuś walczy. Nie wiem, czy będzie mnie w ogóle widać. Ogólnie jest lipa. No ale walczymy. Może się do rana jeszcze uda coś złowić. Na razie trzy sztuki. I próbujemy dalej.
No kurde, nie zaczęli od tamtych pomostów dalej trochę.
Don Damiano coś tam ciągnie jeszcze nad ranem. Kończymy już powoli łowić. Hybrydka?
Hybrydka, malutka ta.
Tak. No ale to już chyba ósma gdzieś twoja, nie?
No i taka malutka.
Teraz co zarzuciłem. Od razu wziąłem.
No ładna, co ty chcesz, malutka?
Hybrydka czy leszcz? Hybryda.
Hybryda.
Yy, dobra.
No to dzisiaj zwyciężyłeś, masz najwięcej.
No to ta mała. No to tą, co ja złapałem, to trzeba takich cztery. No to
No, no to...
Ta, taką, taką się wywalił?
jedno, no. Taka kurwa bydla.
Kurde, no to ładnie.
No mówię, że kurde do dwóch kilo.
No to ładnie.
O, no to ładniutko.
No jak poszła dołem, nie mogłem jej podnieść. Tylko trawę kosiła. <laughs> Trawę wydarłem z nią, kurde.
Jest tej trawy tutaj masy, nie?
Oj.
Jest, jest. No i dobra.
Jeszcze będziesz chytał.
No i tak już kończymy za chwilę, nie?
Tu, tu, tu będziesz chytał jeszcze, kurde. Tutaj chodzi, kurde. Tu, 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 tu.
Tam widzę jakiś zamek jest, czy co tam, nie?
Nie, nie.
Pałac.
Rezydencja.
Jeszcze rzucisz, jeszcze będziesz łapał.
No. Nie przeszkadzamy mu.
Zaraz zarzuć i jeszcze.
No właśnie.
Zarzuć i jeszcze.
A nuż widelec, jeszcze też idę rzucić raz.
Drugim razem będzie wiedział.
No.
Myśmy tu jak łapali. Darek ten łapał tutaj. To tak lek, lekko w prawo.
No.
Na trzydziestu metrach. sześćdziesiąt parę sztuk ma.
W ciągu nocy?
No.
To ładnie.
Ładnie, ładnie ciupały tu. Właśnie się dziwiłem, że kurde tu stąd zaczynamy od tego pierwszego, a nie tamte jeszcze. Jeszcze tamte dwa mogły być, kurde.
Na magetsy?
Kukurydza.
No wiesz.
O.
Plum.
Teraz będzie bez zanęty.
Bez zanęty, bo wypadła. No dobra, spróbujemy jeszcze i kończymy powoli. Podejrzymy Tomka, który już nie wytrzymał, nad ranem poszedł spać. Ale nie będziemy mu przeszkadzać. Niech sobie oddycha.
Co on miał nie wie?
dziesięć hybryd miał.
Nie, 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 nie pisz tam.
Czemu tak?
Ja nawet, ja nawet nie, nie myślałem, że będziemy ważyć albo coś po prostu.
Zawody.
No.
Aj, kolego.
Wszystko jest nagrane, wszystko jest nagrane. <laughs>
Ile ważyły?
Ile miałeś rybek?
dziesięć hybrydek.
Hmm.
To byś siupnął. Tysiąc funtów, kurwa.
To byś wygrał łabędzia.
Tysiąc? To ja po nie wskoczę, kurwa, to ja wskoczę po nie.
No. Chciał lecieć, kurwa. Widziałeś?
Wieczór będzie.
Ale widziałeś, kurwa, się popatrzył, kurwa. Już chciał skakać kraulem za nimi.
Tak.
Trujemy.
Nie, to nie.
Aj, kurwa.
Wiadomo, co tak.
Żeby naciągnęła. O. A kurwa. Dla kolegi dał.
Nie, ja miałem cztery, pięć, cztery chyba.
Dobra.
Nic więcej nie ma.
Ale to i tak nie. Nie sterowało.
Kurwa, takiej
Nie ma więcej.
Zapewne.
Kurwa, ostatnio
Trzy czterdzieści.
w trzech siatkę wyciągaliśmy, a teraz w jednym ręku ważenie.
Ty, Peter, masz to telefon, strychnij.
pięćdziesiąt, no.
Tak.
To by było z czym się targać.
Nie widać tej rybki, tak.
Dobre.
Zginęły w siatce.
No.
Teraz Tomcia.
Tam, tam trzyma jedną.
Ale jest.
Jedna, ale jest.
Damiano tu spartolił, bo by wygrał bez problemu.
Tak.
dziesięć ryb miał.
O.
I to takie właśnie, no takie, takie.
No.
Walkowera zrobił. Zrobił pat. Szach, mat i pat.
osiemset osiemdziesiąt.
Hmm.
Ale żeś chciał już lecieć na pomoc, łapać z powrotem.
Nie, no kurwa, ja bym je złapał wszystkie.
A ktoś już pojechał z chłopaków?
Mhm.
Artur.
No zrobię ci, no. A to weź ją kurwa do ręki, żeby było ją widać.
No wiem, wiem, że... Maluszek. Ryba z północy.
Tak.
Angielski tuńczyk.
Czyli co panowie, jak na to jezioro, na tą wodę kiepsko, co?
O Jezus. Kicha jak nic.
A sądzicie, że co było powodem?
Ciężko powiedzieć.
One są albo nie ma.
To jest...
Dawaj.
No to idziemy dalej.
No tuńczyka złapałem. W puszce.
To zanęć najpierw.
To jest bardzo chimeryczne łowisko.
Tak?
Raz jest, raz nie ma. To, to nie ma reguły na to.
Jak wszędzie.
Dzisiaj możesz połapać, jutro przyjedziesz w to same miejsce i nic nie złapiesz.
Ale pogoda mogła, mogła na to, chyba tak, nie?
Czynników jest tysiąc.
No tak.
Masz, tylko zrobisz mi zdjęcie i to wszystko.
Jak, nie ważysz?
No ważę, ważę, no ale tylko chciałem tak zrobić zdjęcie.
Tutaj dwie ryby.
Ale okoliczności przyrody są fajne.
Jeden leszcz, jedna brydzia.
No.
Siedem.
Ja tak właśnie patrzę, mówię, co on czyta? Co on czyta?
Ale, ale jakie oczy zrobił.
Dwa osiemnaście.
Mówię, z czego on czyta? Z kartki czy z czego?
Dwa sto osiemdziesiąt.
Ale on w jakichś innych tych. Os czy tam coś.
O, czytał coś.
Co tam takie czerwone?
On się wkur... Znaczy zdenerwowały.
Kurwił się.
No.
Dobra.
Że, że stresu.
Że stresu, tak.
Siedem.
Dalej nie ma co iść, bo nie ma.
To jak to nie ma?
Coś tam jest.
Siedem. Ale to fajnie było, siedem.
<laughs> I wszyscy od razu.
Nie, byś jego zobaczył.
A tamte dorsze, nie dorsze nie połapali nic?
Nie wiem, czy dorszu ma.
Długo, długo nic.
Panowie, y, kartki z rezerwacji z każdego stanowiska zabierzcie w kieszeni.
A ja chciałem na pamiątkę zostawić.
Możesz, możesz zostawić, możesz pozbierać wszystkie na pamiątkę.
Nie, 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 jedna mi starczy. Aż takim fanem makulatury nie jestem. Jedna starczy. Ale fajne. I, ile tych wszystkich betonów tutaj macie?
Dwadzieścia siedem? Dwadzieścia siedem pegów.
Popatrz, popatrz Peter, u nas by się przydało takie, nie?
Na tej, na tej sekcji.
Choć jedno takie łowisko, kurde, żebyś mógł zmieścić dwadzieścia osób.
To jest, to jest jedna sekcja. A tych sekcji tutaj jest około dwunastu, trzynastu.
Nie.
No. A to kolega tu złapał tą olbrzymią hybrydę.
A dorszu nic nie miał?
Nie.
Patrz.
No. Poprawki.
Ładne, nie? Klocek piękny.
Ty też nic. O, zobaczcie.
Nie miałem, ale nie ważyłem, nie? Jedna ryba to...
A nie ważysz?
Nie, nie puściłem.
Zapatrzyłeś się na Damiana?
Ty ona dwa kilo ma?
No.
Ile żeś wczoraj wypił?
Schudła.
<laughs>
Znowu, znowu wydra.
Nie jadła całą noc, kurwa, to wiesz.
Siatce zapierdalała, kurwa, w kółko, okrągła siatka.
Ten mi mówi dwa kilo, to na pewno miała.
Jak chomik.
Dwa kilo, kilo.
Znowu wydra.
Podjadła go.
jeden dziewięćset sześćdziesiąt. To one wszystkie dwóch kilo nie mają.
Tamte to dzieci.
Dajcież mu spokój, dajcież mu spokój. Po ciemku widział co innego.
Trzeba go dopingować.
No, a nie.
Mówił, że z trawą ciągłą, z trawą miała dwa kilo, kurwa.
Krzysiek?
Krzysiu.
Nawet brania nie było. Nawet robaka nie.
<laughs> Jak przespował cię to.
Tam spać
No.
Popatrz, i ktoś by powiedział, nie? Rybne łowiska, Irlandia.
Tak. Nie, to jest fajnie. Czasami jest fajnie, czasami jest źle, tak
No tak, ale właśnie, yy, wiesz, w Polsce często ludzie mają wyobrażenie takie, że łowimy tu jak w akwarium, nie? Ryb jest, przychodzisz, łowisz, nie ma problemu, tu żadna filozofia, nie?
Wiesz, to jest, To jest też yy, na zasadzie tego, że ludzie wstawiają zdjęcia i filmiki z dwóch, trzech dni, trzech dni łapania.
No. Oczywiście.
Masz coś?
I to jest mylne pojęcie.
No ale, ale nie mówią tego, że byli trzy dni.
Nie, nie.
No właśnie.
To jest najgorsze właśnie, tylko, tylko pokażę ci, ile nałapali.
Tak jest. Jak tam, panie szwagier, ile?
Zero. Nawet nie Przespałem.
A dlaczego?
Trzeba się kurwa relaksować na rybach.
No.
Ten narosł.
Weź tackę.
Nie ma rowera.
trzy czterysta wygrywa.
Tu będzie kurwa pierwszy.
Przez Damiana, bo tak to Damian by miał sto procent pierwszy, nie?
Jak zwykle. Kolega.
No, więcej.
No.
A kolega?
Wygrał, wygrał.
Ile?
Wrażenia i sześć brań.
Aha, no to pięknie.
No kurwa, są w skarnie.
Darka pominęliście. Pojechał już.
Pięć, pięć.
Cztery i pół.
Nie.
Nie ma?
Trzy i pół. Cztery.
cztery zero dwa.
Pięć, to byś miał osiem.
To.
Strzelić ci fotę?
No, nie masz czym, tak szczerze mówiąc.
A tam nie masz czym. Zawsze to jest jakaś pamiątka.
I żeby nie było, że cały czas się łapie w Irlandii Północnej.
Skąd ja to znam? Bo jak jest, jak jest moment taki, że się połowi i wstawi się zdjęcie, to wiesz, ale filozofia, wy tam w Irlandii to macie, łowicie jak w akwarium, tu same ryby wchodzą do, do siatki. No to przyjedź i pokaż, nie?
Dokładnie.
Jeden z drugim.
Dokładnie. Kto pierwszy? A, czy trzeci?
Trzeci Piotr Kutakowski?
Może być. Kułakowski.
Kutakowski.
Żeś naprawił, kurwa.
Gratulacje!
Drugie miejsce Rafał Wysocki.
Brawo. Gratulacje!
Dziękuję pięknie. Dziękuję
Miałem drugie u was? Oddaję drugie.
Dziękuję.
Pierwszy Grzegorz.
Dobra. Nie musiałem tego czytać.
Gratulacje.
Gratulacje.
Nieuczciwie, ale...
Dziękuję panowie, że przybyliście.
Przez walkowera.
No tak.
Mam nadzieję, że taka inicjatywa będzie podtrzymana.
Pewnie.
Jak najbardziej.
Jak tylko będzie, będą zaproszenia od was dla nas.
No.
Już, już be, bez zaproszenia już.
Od nas...
To co tydzień tak. Nie będziemy przyjeżdżać, bo...
W środę, w środę przyjedzie.
No.
Ale wielkanocną chyba.
Artur, mogę cię prosić?
Przede wszystkim chciałem podziękować za właśnie tą fajną inicjatywę. Żeśmy stworzyli coś takiego. Ra...
Wytłumacz, o co chodzi.
Tak.
Wytłumacz z tym, o co chodzi.
Norbert, to do ciebie.
Dla wszystko dla ciebie, za to, że za walkowera.
Yy... Robisz coś fajnego i my chcemy właśnie pomóc w tym wszystkim, co ty robisz. A tych ludzi, którzy potrzebują coś tego, chłopaki przyjechali z południowej Irlandii i...
Odkurzyliśmy szafę, kto co miał po prostu tak na szybkiego i tyle, no. A powiedz, w jakim to jest celu, dla kogo to jest?
To, To jest dla ludzi <clears throat> niepełnosprawnych intelektualnie. Z tego, co Norbert mówi, Stolarczyk, tak.
Stolarczyk, Norbert Stolarczyk, Norbi. Pozdrawiamy cię, Norbi.
To jest właśnie dla ludzi, którzy, którym ta pasja pomaga w rehabilitacji, żeby, <clears throat> żeby w ogóle coś robić, żeby od, odłączyć.
W rehabilitacji.
O, znaczy, to źle mówię.
No rehabilitacji, żeby po pomóc w funkcjonowaniu, dojściu do zdrowia psychicznego, fizycznego i, i w ogóle.
Tak. Dokładnie. To jest taka od, odskocznia od, od tego dziwnego życia. O.
No tak. No mam nadzieję, że, że, że w przyszłym roku znowu będzie taka inicjatywa, zbierzemy więcej i, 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 i będzie do przodu, nie?
Także też taką mam nadzieję. Dziękuję chłopaki. Dziękuję dla was.
No to tyle. My, my, tak, my dziękujemy wam za zaproszenie, za przyjęcie, za gościnę.
My dziękujemy za zaproszenie, za gościnę.
My dziękujemy za przybycie.
Było, było fajnie.
Mam nadzieję, że było fajnie.
Wyście byli u nas, tak.
Nie, fajnie, fajnie.
<laughs> Mam nadzieję, że przyjedziecie znowu.
Nie, no super było.
Przyjedziemy, przyjedziemy, ale już wam...
No w środę, tak jak mówił tu.
Nie nagrywaj, bo kondony wypadły.
Okulary,
Nie mieć.
Jak kury nie zjedzą, jak kury nie zjedzą, to będzie jak znalazł.
okulary. No, jak kury węgla nie zjedzą, to będziemy.
Liczył na pierwsze miejsce z łabędziem.
Bal z łabędziem.
Już, już miał przygotowane.
Aha.
Więcej mam.
On, on czekał już na ten bonus, co tam poszedł.
Aha. No fajnie, fajnie, fajnie.
Nie wypaliło.
No ryby nie było, no.
Łabędzie poszły.
To jest loteria.
Fajnie było, szkoda,
Ale...
Raz jest, raz nie ma, nie?
szkoda, że tak daleko. No. Byśmy byli częściej na pewno.
Ale znowu jakbyśmy częściej, to, to w końcu byłoby tak, że yy, znudziłoby się, albo by się ludzie pokłócili, bo to
Znudziłoby się.
Tak.
zawsze jest tak, że jak jest, wiesz, dokładnie.
Im częściej widzisz się, tym...
My...
Lepiej rzadziej, a dobrze.
No, jest dobrze. Nie ma co narzekać. Przecież co, co tydzień się nie będziemy spotykać, bo to jest fizycznie niewykonalne.
No tak, no jasne.
Ale tam raz na krótki rok przysłowiowy to, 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 to pewnie.
Jakiś czas. Eee. Raz do roku.
Jasne.
Jak najbardziej.
Następny może u nas gdzieś. U nas, no wiesz, jak z tą rybą jest u nas.
Tak jak u nas.
Tak samo jak tutaj. <laughs> Też cudawianki.
Kra- U nas w Krakowie na Wiśle, nie?
Wiesz, ale u was, u was był problem dzisiaj taki, że po prostu ta ryba nie brała, ale ta ryba tu jest. A u nas jest trochę in, inna sytuacja, no nie?
No, teoretycznie jest, nie?
Zjedzona.
No nie?
Ale...
U nas jak, je, jak już jest dużo ryby, no to jest sieczka. Wiesz, to, to łapiesz takie, takie skimmersiki, no.
No byliście też, więc wiesz, wiecie jak jest.
No. No.
siedemset gram, osiemset gram. Wy, wiesz, wytukli drapieżnika, no i co?
Ciężko jest o dużą rybę, nie? U nas jest, u nas jest zachwaszczone jeziora są, nie?
I po prostu, a wiesz, leszcz, on, on się rozprzestrzenia bardziej jak płoć.
No.
On zachwaści, parę lat zachwaści w imię, kurde. I co, no i przyjdzie taka ławica takich, wiesz, półkilowych, no i koniec, no i, i łowisz to.
No to jest tyle dobrze, że to masz, nie
Są
Nie
masz
też wody, gdzie
dopuści tej dużej
różnicy, nie?
jest duża ryba,
Jak jest ryba, to
ryby i cześć.
tylko że wiesz, albo nie
jest duża ryba.
No, wiesz, jak jest,
masz kurwa miejsc, żeby zrobić zawody,
Dużo nie zdąży dojść, nie?
jest zachowana ta proporcja, drapieżnik, yy, wiesz, cały ten ekosystem nie jest, nie jest gdzieś przerwany ten łańcuch,
cztery to gdzieś tam, albo masz niedostępne jeziora, nie? W ogóle kurwa. Dużo jest
Kolega ci
to jest wszystko
Że, że tylko
może powiedzieć o
okej.
kurwa wiesz, ewentualnie gdzieś tam łódką możesz kurwa coś
drapieżniku.
Ja kurwa mnie prześladują.
pomyśleć, a tak to jest, to jest dupa, nie?
<laughs> Ja go lubię.
No i później mamy Derk na przykład, nie?
Gdzie by nie siadł, uwierz mi, gdzie by nie siadł na jakimkolwiek pegu czy sektorze, zawsze masz szczupaka.
Tam jest naprawdę jeźdzone jezioro, tak jak, wiesz, podobnie jak tutaj, nie? Tylko że nie ma kurwa miejsc, żeby zrobić zawody.
Muszę kurwa zanętę zmienić.
Nie ma, po prostu nie ma.
No nic, wam już dziękujemy.
Wszędzie masz, wszędzie masz prywatne kurwa ziemię, to są chaty, yy,
Zostańcie z nami, zostawiajcie suby i oglądajcie. Pa, pa!